Dzisiaj pro osobliwą zlustrz ludzi z Jezusem, jaka pomieniała ich życia. Strijtańa spodnie, ce spogat tego momentu, kiedy Józef i Maria przyniesły małego Jezusa, do chramu, żeby go obracać, żeby go pożertwować gospodowi zgodnie z Bożym zakonem. E, I teraz, kiedy właśnie świętujemy to święto spotkanie z Bogiem, widzimy, że przy tej cej tej wydarzeniu, właśnie Simeon, Anna, spotkają się z małym Jezusem. Ten spotkanie ma wielki wpływ na ich życie. Wony duże synno dottorknuti z Ztryciu. St Streetia zustrić, zustrić z Bogiem, jaki własne daje dar nowo życia, daje, daje na jaki prynoset mer. Wone ocikuwały i one były w pewne niższczo, własne ustryczaając się z Syną Bożym z Messii, i już jeszcze ceje osobbywa Ztrycz. Jezus nem ich im niczego jeszcze skazaty, wony na pewne nie były światym duchem. Ця подія цей зустрічі має величезний вплив на їх життя, на їх духове життя. Тому це свято, можна теж сказати, є святом всіх, які зустрічаються з Богом, які відкриваються на Його дію, які відкриті на Святого Духа, хочуть власне, наближатися до Бога. І ти не забувай зустрічатися з Господом. ty jemu na spotkanie, bądź czujnym, bo Gospodziciel przychodzi, może przyjdzie dzisiaj właśnie w twoje życie, podczas twojej modlitwy, podczas tego, kiedy czytajesz, słuchasz słowo Boże, bądź uważnym, żcby nie propustyty tej spotkania, jaka może pominiąty twoje życie. Oś ikona, jaka pokazuje nam tę spotkanie.